Dzień dobry, witam Was pięknie w kolejnym materiale. Ostatnio zawsze Was witam <laughs> po spóźnionej takiej długiej przerwie, ale to wszystko jest spowodowane aurą, jaką mamy obecnie, czyli zima, która nie pozwala za bardzo robić na zewnątrz z powodu temperatur. Słuchajcie, cóż dzisiaj mamy koniec już prac z elewacją. Chodźcie zobaczyć, pokażę może, jak to nam wyszło. Idziemy sobie na zewnątrz. Wyjdziemy sobie na zewnątrz, spójrzcie. Tą ścianę już mamy zakończoną. Jak możecie zauważyć, są też już rury spustowe. Rury spustowe za chwilę Wam pokażę, jak ja to robię. Jak to wykonujemy, jak to obrobić, żeby to było dobrze. Koszty elewacji znajdziecie w opisie. Nie będę tutaj się wypowiadał, nie ciągnął czasu. Także zapraszam do opisu tego filmu. Czas, słuchajcie, w jakim czasie wykonaliśmy? Pół roku. Dlaczego? Ponieważ robiłem tą elewację sam, własnymi rękami, z pomocą tutaj dwóch osób. I robiłem to tylko i wyłącznie w weekendy, dlatego tyle wyszło. Tutaj zobaczcie, Wasyl. Cześć Wasyl.
Cześć.
Wasyl ustawia laserem. Wasyl, będzie widać stąd laser? Może bliżej daj.
Po ścianie widoczno, a tak nie.
Widzisz go? Daj go bliżej. Daj go bliżej. Ustawimy sobie pion. Wszystkie rury spustowe u góry z rynny są mniej więcej tak zrobione. Chodzi mi o te kosze, czyli to, co wychodzi z rynny. Tutaj, gdzie jest rura ta żółta podłączona. Mniej więcej na wysokości 30 cm od narożnika. Mniej więcej, bo to są, słuchajcie, to tam nie ma co się nad tym rozczulać. 31 czy 30, jest 30 i koniec. My tylko sobie wyznaczamy środek tego kosza. Może tak? Środek tego kosza mniej więcej. I laserkiem tutaj na ścianie będziemy widzieć sobie tą naszą linię, pion i według tego będziemy wiercić. Wiercimy dwa otwory. Jeden na wysokości 70 cm od kapinosa Czyli odtąd 70 jest pierwszy uchwyt i od kapinosa 2,20 drugi uchwyt. Wszystkie uchwyty są na tej samej wysokości. Musicie sobie dobrać do tego wiertło odpowiednie, czyli przewidzieć, jakiej grubości macie styropian i ile musi wejść. W naszym przypadku, ja nie pamiętam, zaraz sobie pójdziemy to zmierzyć. Ile, a może od razu. Kołki, które mocowane są, to są te kołki. I one tutaj mają, kołek się kończy 30 cm. 30 cm. Czyli jeżeli mamy, a wiemy jaki mamy styropian, u nas jest 20, 10 cm ściany, 10 cm więcej niż ocieplenie naszej ściany, naszej elewacji. Do tego musicie sobie dokupić wiertło. Gdzie my tu mamy? Tutaj jest wiertło. Wiertło. Wiertło takie, żeby ten kołek... Warto sobie kupić dłuższe i sobie zaznaczyć. Ja sobie taką taśmą zaznaczyłem, dokąd mam wiercić, żeby go za głęboko, żeby mi nie wpadł, a żeby po prostu wszedł cały. To mamy to. To od razu Wasylowi zaniesiemy wiertło. Wasyl, tu masz wiertarę jak coś. I teraz dalej. Jak już mamy wykonany taki otwór, <clears throat> słuchajcie, wkładamy kołek. Przed włożeniem, przepraszam. Przed włożeniem kołka wciskamy tam pianę, zwykłą pianę, żeby to wypełnić, żeby to się ciasno trzymało, a żeby tam nie było żadnych mostków czy coś, szczelność, żeby było w tym otworze. Piany nie ładujemy tak do końca za dużo, po to a zostawiamy tutaj jeszcze z pół centymetra, kilka milimetrów może, po to, aby obrobić to akrylem zewnętrznym. Tutaj żeśmy użyli akryl zewnętrzny strukturalny. To jest taki, też wam pokażę.
Akryl do fasad, biały, fasady, tynki strukturalne. Strukturalny, czyli to jest akryl z domieszką piasku. Tam jest piasek, można wyczuć. I to, słuchajcie, schnie około 5 minut. To szybciutko schnie, on szybko fajnie łapie. I tym sobie szczelnie zamykamy ten cały nasz kołek, który rozporowy, który siedzi w ścianie. Następnym takim etapem, ja to wszystko pokażę, ale na razie omówię. Tutaj zobaczcie ten kołek. On jest zakończony gwintem po to, aby przykręcić nasz uchwyt. Czyli uchwyt, który będzie trzymał całą rurę spustową. Kołek cały ten musi wejść do środka, żeby się schowała ta nakrętka tutaj, co jest. Do tego kołnierzyka. On musi cały się schować. To. Jak go nakręcić? Słuchajcie, my żeśmy sobie wymyślili, że nakręcamy nakrętkę, zwykła nakrętka, trzynastka i kluczykiem dokręcamy go do momentu, który wcześniej tutaj omówiłem, czyli do tego kołnierzyka. Kluczem trzynastką. <clears throat> Nie próbujcie czasami nakręcać tym uchwytem, że wkręcamy sobie tą część i kręcimy, ponieważ można pokrzywić to wszystko. To nie jest zbyt mocne, wiadomo. Rynna to jest cieniutka blaszka, rura spustowa cieniutka blacha, która może się powyginać i tak samo te elementy też, one są troszeczkę z grubszej blachy zrobione, ale też to jest bardzo delikatna sprawa. Najważniejszą rzeczą, słuchajcie, jeżeli docinacie rury, nie docinamy samą szlifierką kątową, nie wycinamy je, ponieważ dlaczego? Te rury są ocynkowane po to, żeby nam nie rdzewiały w przyszłości, a jeżeli użyjemy do tego szlifierki i zostawimy tak, to co się stanie? Wejdzie nam korozja, ponieważ ocynk zejdzie pod wpływem temperatury, który będzie wytwarzała nam szlifierka przy cięciu. Więc my robimy to w ten sposób, że bierzemy sobie wymiar takiej rury, zakładamy, że ścinamy 10 cm, naklejam taśmę, zwykłą taśmę papierową, to jest chyba 4 czy 5 cm i jeżeli tu mamy tą część zostawić, a tu mamy taśmę, to po tej krawędzi tnę pierw fleksem, a resztę, te 5 cm, docinam nożycami. Nożyce też musicie sobie zakupić takie, one są, słuchajcie, tutaj fajnie się wszystko Odcinek ten, który ścinamy, ten ścinek, on tutaj fajnie się zawija i można ładnie sobie pod kątem, tak jakbyście ślimaka docinali i później równane, tak te rury są wycinane. Jak to wszystko robimy? Zapraszam na film, zostańcie z nami. Działamy, słuchajcie, otwory mamy wywiercone, ładujemy do środka pianę, nie za dużo, żeby jej nie wypchało. Kołeczek. Zobaczcie, w ogóle jest, cały jest schowany i w ogóle go nie widać. I teraz dokręcamy. Nakrętka. Kołek schowamy, wykręcamy nakrętkę i akrylujemy. Szpachelkę. Idę po szpachelkę. I zrobione. Tak to wygląda. Słuchajcie, dobrze jest takie coś zrobić po nakręceniu tych uchwytów. Mamy uchwyty tutaj, nie? Stój, ja przyniosę. Aha, ty na dół idziesz. Po nakręceniu tych uchwytów, ponieważ to jeszcze będziemy tym ruszać, naciągać przy wkręcaniu. Także może się to obruszyć, ale spróbujemy to zrobić, bo tamte ściany robiliśmy właśnie w ten sposób, że pierw wszystko żeśmy nakręcili, czyli te uchwyty mocujące rury.
A później dopiero żeśmy akrylowali, ale można pobrudzić te uchwyty, a to czarne z białym, to nie będzie grało. Spróbujemy to zrobić odwrotnie. Myślę, że będzie dobrze. Słuchajcie, przystępujemy teraz do docięcia naszych rur spustowych. Tutaj w tym przypadku, jeśli chodzi o tą krótszą rurę, ona pierwsza z góry idzie. Tu muszę dociąć do tego momentu, czyli od razu sobie nożycami będę skrawał do środka i tutaj równał z tym, bez używania kątówki, ponieważ tutaj daleko nie ma. W przypadku, gdzie mamy do odcięcia odcinek, tutaj jest 55 cm od tej długiej rury. Tutaj sobie utnę pierw kątówką, a później nożycami dojdę do krawędzi, gdzie mamy naszą granicę, czyli nasz wymiar. Ja działam, jak to wszystko ciąć, no zostańcie z nami. Rurki mamy docięte. Wasyl tylko podprostuje same krawędzie, które się zdeformowały pod naszymi nożycami w niektórych momentach. Trochę amatorska robota, słuchajcie. Zawodowcy pewnie to prosto robią. Nie, Wasyl? <laughs> Mają wprawę. A więc co, rury mamy docięte, za chwilę wchodzimy na rusztowanie i montujemy wszystko. Słuchajcie, montujemy sobie tutaj w pomieszczeniu, ponieważ mamy dzisiaj kiepską pogodę, trochę pada, więc tą rurę sobie zmontujemy tu w pomieszczeniu. Więc składamy ją tak, jak ona powinna być i po jednej takim wkręcie, zobaczcie, to jest wkręt od, nie wiem, czy dobrze widać, To jest wkręt od systemu Rigips, czyli tak zwane pchełki. Pchełkami sobie to wszystko łapiemy w miejscach najmniej widocznych, czyli tam, gdzie wzrok nasz nie sięgnie. <laughs> Po jednej takiej pchełce sobie wkręcamy w rurę. Więc tak, tu będzie dół, czyli to musimy dać od dołu. Tu od tej strony. Może wyjmij z tej długiej rury. Z tej długiej rury wyjmij. To na końcu zmontujemy. O. I teraz obróć, tu musimy dać.
No dobrze.
Dobra. Daj na ten, na styropian. Jeden taki wkręcik. Nie wiem, czy na czarnym będzie dobrze widać, ale <laughs> już go prawie nie widać. Jeden taki wkręcik i ta rura na pewno gwarantuję Wam, że nie wypadnie. Starajcie się to wszystko robić na, tak jak widzicie u nas tutaj, na jakichś styropianach, starych kocach czy coś, żeby nie porysować za bardzo tych rur, bo to wszystko jest widoczne. Więc szkoda, szkoda, żeby to wszystko podrapać. Drugą rurę będzie tutaj? Na pewno. Drugi wkręcik sobie ładujemy w tym miejscu, może trochę dalej. I następny siedzi. Wkręty te musicie też wziąć pod uwagę, jak montujecie, żeby nie były też w tym miejscu, w którym będzie spływać woda. Czyli jeżeli ta woda będzie płynąć po dolnej ściance rury, to tego wkręta ładujemy od góry wtedy. Nie tutaj, żeby nie spowodować wycieków. On nie jest szczelny, on nam nie uszczelni tego otworu, ale od góry, tak żeby woda sobie normalnie spłynęła bez tego otworu. To co, mamy to zmontowane, idziemy na rusztowanie montować. Słuchajcie, miało być szybko, szybko, żeby pokazać co, jak, gdzie, ale musieliśmy się pośpieszyć, ponieważ tą żółtą rurę, którą mieliśmy tak docelowo tylko przykręconą tu, musieliśmy zdjąć, żeby zamontować to. A jak ją zdjęliśmy, to zaczęło lecieć i szybko trzeba było nałożyć, bo był cały mokry. Rura została już odłączona.
Słuchajcie, ostatnim takim wkrętem, pchełką z tej strony, nie z boku, ponieważ tutaj po bokach ta woda spływa nam po tych ściankach, leci do środka. Więc żeby się nie lało na zewnątrz, jak zrobimy tu otwór, wiercimy go od przodu. Albo jak ktoś da radę, to od tyłu. Jeszcze lepiej, bo wtedy go nie widać, tak? On jest czarny, to słuchajcie, z daleka go nie widać, mała pchełka. Tutaj słuchajcie, ten mamy u góry. Czyli u góry nam woda nie leci, tylko pod spodem. Czyli w otwór nie wpadnie. I tak samo tutaj też od góry, bo woda sobie spływa. To na tyle, słuchajcie, dzisiaj. Tak jak widzicie, nie jest to skomplikowane. Najtrudniejszym momentem, elementem w tym wszystkim montażu to jest docięcie sobie tej rury długość. Musicie sobie metodą prób i błędów, najlepiej sobie zostawić jakiś zapas, żeby zawsze skrócić po centymetrze, jak będzie zbyt długa. I pierw sobie dopasować na sucho, nie przykręcając, tylko dopasować, czy wam będzie wszystko ładnie w pionie grało. Słuchajcie, dziś to tyle na razie. Gorąco Was pozdrawiam. Trzymajcie się, oglądajcie nasze filmy. Za chwilę ruszamy z kopyta, ponieważ się zrobi cieplej i będzie dużo pracy. Następny materiał najprawdopodobniej ze środka już będzie, ponieważ zaczynamy robić tynki. Na poprzednim materiale widzieliście już listwy są montowane. Także zapraszam serdecznie, pozdrawiam Was, lajkujcie, subskrybujcie, zadawajcie pytania, trzymajcie się, cześć.